Cześć, siema, z tej strony GOLDZOR, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie w nowej serii, w serii z Ultimate Team World Cup, w serii oczekiwanej przeze mnie, myślę, że też przez was. No, troszkę musieliśmy się naczekać na ten dodatek. Pojawi się on z dniowym opóźnieniem. Narobił mi tyle smaczka, że nie mogłem nawet zdzierżyć właśnie tego jednodniowego opóźnienia, ale już jest. Któremu krajowi kibicujesz? Grupa H. Grupa H Belgia. To będzie kraj, któremu ja będę kibicował na Mistrzostwach Świata w FIFA, bo jeśli chodzi o prawdziwe, to mam tam swoje inne typy. Tak, niech będzie Belgia. No i rozpocznijmy przygodę. Bardzo fajne tło. No i pierwsza paczka leci. Paczka startowa, starter pack tak zwane. No i zobaczmy, jakich tutaj zawodników dostaliśmy. Nie widzę tam ani jednego zawodnika. To jest po pierwsze. No powiem tak. Nie wiem, o co chodzi. <laughs> Nie wiem w ogóle, o co chodzi. Ale nie dostałem żadnego zawodnika. <clears throat> I nie wiem, jak ja mam teraz sklep, moje paczki. Czy ja tutaj mam cokolwiek? Nie wiem, o co chodzi teraz. Naprawdę.